Pięknie w ten, jakbyśmy to powiedzieli, wcale nie zimowy dzień, bo troszkę kida tam na dworze. A wczoraj było tak pięknie, tak cudownie, bo spadł śnieg, i wszystko było w takim pięknym puchu. Rano już wszystko jest takie mniej wspaniałe. To jest ostatni masz w tym roku. I trzeba byłoby tak troszkę, przynajmniej dwa słowa powiedzieć o podsumowaniu. To znaczy, wiecie, bilans jest dość mizerny. Bo e, niewątpliwy sukces, że przekroczyliśmy największą niespodziankę. W jednym z naszów są trzy odsłony. Wiecie co? To jak tam pokazują, jak kot spada z któregoś tam piętra na chodnik i zawsze w łapami. To tam jest dziesiątki, a nawet tysiące, dziesiątki tysięcy. A te jakieś wypociny tego waszego znaczy, wie pan staruszka? Trzy. To chyba światowy rekord. Nie ulega najmniejszej wątpliwości. I należałoby zadać to pytanie. Czy to warto żyć upartą? Prawda? No ale z drugiej strony, jak to wiecie, znaczy ja mówię ten skrzypek na dachu, to powiedział, ale z drugiej strony to Biblia tak powiada, gdzie jest dwóch. Albo trzech, no to ma to sens. Więc pożyjemy, zobaczymy, co nam przyniesie nowy rok. Na jednym z maszów zadałem pytanie: Kto to powiedział? I czytam. Przyznam, że nie ustaję ani w podziwianiu szczegółów e, niezgłębionych tajemnic pisma świętego, ale nie widzę, aby się nauczyli czegoś poza spekulacjami Arystotelików i Platoników, do których, aby nie uchodzić za pogan, Przystosowali się pismem świętym. Nie dość im było pójść za Grekami na manowce, bo zechcieli jeszcze, aby prorocy wraz z nimi błądzili. Jasne w tym mamy świadectwo, że nie mają najmniejszego pojęcia o boskości Pisma Świętego, a im skwapliwiej podziwiają jego tajemnice, tym bardziej zdradzają, że nie tylko wierzą Pismu Świętego, ale ślepo się na nie nie zgadzają. To właśnie uwidacznia się w tym, że po większej części kładą oni za podstawę założenia, mianowicie dla zrozumienia i zbadania prawdziwej treści pisma świętego. Pismo święte jest w każdym wierszu prawdziwe i boskie. A zatem to, co dopiero z jego zrozumienia i surowego zbadania, Winno było wynikać, i co najlepiej wyprowadzić możemy z niego samego, niepotrzebującego wcale ludzkich wymysłów, to oni biorą z góry za regułę samej wykładni. A ludzkie wymysły uchodzą za boskie nauki. A łatwowierność jest w cenie wiary. Wstępnie, że filozoficzne, zarówno duchowni, jak i wielcy, prowadzą spory w, w, w największym podnieceniu, i stąd bierze się nienawiść, bierze się zawziętość i poróżnienie. mniemanie, że rozum ma być służką teologii i tak dalej, i tak dalej. Więc kto to powiedział? No, niektórzy się głowią. Ale z dzisiejszego mieszmasu to będzie wynikało. E... Jak wiadomo, to moim ulubionym pisarzem, to znaczy najwybitniejszym, jakiego postawiłem wśród znaczy wszystkich parających się literaturą, to wiadomo, że jest Lew Nikolajewicz Tołstoj. I tenże Tołstoj, łącznie z Puszkinem, łącznie z znaczy innymi wybitnymi znaczy ja mówię poetami i pisarzami łącznie z Czajkowskim, to jego wizerunki i jego dzieła, jego pisma są rugowane z przeszczeni. Naszego sąsiada Ukrainy. No bo to są Ruski. To pytanie, czy to zaszkodzi to Ustojowi, Puszkinowi, Lemorącowi? Nie. Im to w ogóle nie zaszkodzi. Ale zaszkodzi to na pewno narodowi ukraińskiemu, bo on nie będzie mądrzejszy. Shnit. Moim ulubionym filozofem jest niderlandzki, żydowski mieszkaniec. Emigrant z Portugalii. Nazywał się Baruch Spinoza. Urodzony 24 listopada 1632 i zmarł mu się 21 lutego 1677 w wieku 44 lat. My to nazywamy suchoty, czyli na gruźlicę. Więc starsi panowie w swych piosenkach to mają i pewien znaczy, kto to jest Spinoza. I, i tam powiada, to nie dziewczyna ani te, ale facet filozof mający jakiś nieprzeciętny łeb. Prawda. Więc tenże filozof tutaj przeczytam, gdy miał 23 lata prawda, gdy miał 23 lata to został po prostu, przeczytam, postanowieniem aniołów i wolą świętych. Wykluczamy, odżegnujemy się, skazujemy na hańbę i wyklinanie barucha de expinozy. Za zgodą Pana Boga naszego i za aprobatą całej świętej gminy wobec świętych ksiąg prawa, gdzie jest spisanych 613 przepisów, wypowiadamy przeciw niemu klątwę, która Jozły przeklął Jerycho i klątwę, którą Eliasz przeklął dziecko, i wszystkie klątwy przepisane przez prawo. Niech będzie przeklęty w dzień i w nocy. Niech przeklęty, kiedy sam się kładzie do snu, i niech będzie przeklęty, kiedy wstaje. Niech będzie przeklęty, kiedy wchodzi, i niech będzie przeklęty, kiedy wraca. Oby spodobało się Bogu nie udzielić mu swego przebaczenia. Gniew i złość pana rozpatruje się sam przeciw temu człowiekowi i zlewa na jego głowę wszystkie klątwy przepisane w prawie, w księdze prawa, i pan wymarzy jego imię spod fundamentu niebios, i pan wygna go na jego zgubę spośród wszystkich plemion Izraela. I obłoży go wszystkimi przekleństwami niebios przepisanymi w księdze Prawa. Wy zaś jesteście wierni Bogu naszemu, żyjcie wszyscy po dzień dzisiejszy. Dwadzieścia lata, tak potraktowała go gmina żydowska. W tym to czasie Rembrandt, o którym mówiliśmy w poprzednim, ten arcymistrz namalował jego młodzieńczy portret. Ale wiecie, co, to co przeczytałem, to napisał Baruch Spinoza. Oczywiście on napisał wiele rzeczy. Mam tu jedną taką. Znaczy, książkę, prawda, yy, która jest dosyć gruba, ale to są tylko cząstka jego dzieł. Ale co ciekawe, prace znaleźły się na indeksie Ksiąg Zakazanych Kościoła Katolickiego. I wiecie, ja za bardzo nie wiem, czy ten indeks został już uchylony, czy nie został uchylony. Ale faktem jest, że przez te 400 lat blisko znaczy miało to miejsce. Ale kościoły protestanckie dołączyły do tego. A szczególnie, jakbyśmy to powiedzieli, kościół, który tam jest urzędujący, mianowicie luterański. No, po tym wszystkim że Spinoza przyjął na imię Benedikt. Dziś, po blisko 400 latach, Spinoza, Spinoza jest najwybitniejszym humanistą, jakie wydały Niderlandy i zajmuje poczesne miejsce wśród filozofów. Mówiliśmy o Leszku Kołakowskim, który doktorat właśnie robił od Ze Spinozy, prawda? Ale jest wiele dzisiaj nieprawdziwych opinii o nim. Dla jednych jest wierzącym w Boga. I autorytet pisma świętego. Oczywiście nie tego, który znaczy jest powszechnie uznawany. Dla drugich jest niewierzącym, wręcz ateistą. Tacy mniej zagorzali mówią, ateista poszukujący Boga, a drudzy mówią tak. Bo co na temat Spinozy miał do powiedzenia wybitny filozof Friedrich Engels, który uważał Spinozę za prekursora materializmu. I on, znaczy, po prostu traktuje takie zdanie cytuję, że od Spinozy do wielkich materialistów francuskich. Obstawało przy tym, że świat wyjaśnia się tylko z niego samego. No, ciekawe, prawda? Więc chcielibyśmy powiedzieć, że kilka słów chciałbym przytoczyć z tego, mianowicie dzieła. Na stronie 321, bo ta cała księga to, to jest, ja mówię tylko fragment jego dzieł, ale ona, znaczy po prostu tutaj ma 823 strony, ale ze strony 321 i pozwolicie, że sobie tutaj to przeczytam. I tutaj pisze rozdział czwarty. Posłuchajcie. Przede wszystkim więc w pożytecznym w życiu jest doskonalenie rozumu, czyli rozsądku. Wedle możności, a na tym jednym polega najwy najwyższe szczęście, czyli błogość człowieka. Albowiem, błogość. Nie jest niczym innym jak samym zadowoleniem ducha powstającym z intuicyjnej wiedzy. O bóstwie. Chodziłoby tutaj może dygresja. Kiedy on mówi o bóstwie, to nie utożsamia się z Bogiem Żydów ani z Bogiem, znaczy yy, yy, Chrześcijan bo na ziemi dzisiaj mieszka 8 miliardów ludzi z tego około półtora miliarda jest chrześcijan no więc nie jest to jedyna znaczy jedyny bóg który znaczy obowiązuje znaczy a ja mówię ale czytam dalej wydoskonalić rozum nie znaczy nic innego, jak rozumieć bóstwo. Przymiotami bóstwa i działania wynikające z konieczności jego natury. A dlatego ostatecznym celem człowieka kierującego się rozsądkiem, to jest najwyższym pożądaniem, z jakim stara się miarkować wszystkie inne, jest to, które prowadzi go do pojęcia w sposób dorównania siebie samego i wszystkich rzeczy mogących podpadać pod jego poznanie rozumowe. Oczywiście no, jest to język, który wymaga troszkę przygotowania, ale nie mniej czy tam jest. A na przykład jest takie twierdzenie na stronie 289, Przeczytam dwieście osiemdziesiąt dziewięć i jest to. Twierdzenie 37. Bo tak jak Biblia jest podzielona na rozdziały i wiersze, żeby łatwiej można było tam znaczy, przeszukiwać i znajdować, tak samo i ta księga ma znaczy ja mówię, to jest z pierwszego jego większego opracowania, czyli Etyki, Twierdzenie 37. I czytam. Każdy. Dążący do cnoty, życzy innym ludziom również dobra, którego pragnie dla siebie, i to tym więcej, im większą wiedzę mieć będzie o bóstwie. Dowód: ludzie, o ile żyją za przewodem rozsądku, są dla człowieka czymś najpożyteczniejszym. I będziemy dążyć za przewodem rozsądku, koniecznego do tego, aby sprawić, żeby ludzie żyli za przewodem rozsądku. Dobrym zaś, którego pragnie każdy żyjący według wskazówek rozsądku, dąży do cnoty, którą jest zrozumienie. A zatem każdy dążący do cnoty, Życzy innym ludziom również dobra, którego pragnie dla siebie. Dalej. Pożądanie. O ile należy do umysłu, jest samą treścią umysłu. Treścią umysłu zaś polega na wiedzy. Części zawierającej w sobie wiedzę o bóstwie i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze jeden cytat z twierdzenia 46. To jest na stronie 299. Tutaj przeczytam tak. Twierdzenie 46. Kto żyje za przewodem rozsądku? Ten dąży wedle możliwości do odzajemnienia się. Za nienawiść, gniew, lekceważenie i tak dalej. Przeciwnie miłości i przeciwnie miłością i szlachetnością. I dowód. Wszystkie wzruszenia nienawiści są złe. A dlatego ten, kto żyje za przewodem rozsądku, będzie dążyć wedle, wedle możliwości do tego, aby go nie rozszarpały wzruszenia nienawiści. A zatem będzie dążyć do tego, aby i kto inny nie, spoleg, nie podlegał tym wzruszeniom. Nienawiść zaś powiększa się przez nienawiść wzajemną a przeciwnie może być stłumiona przez miłość tak że nienawiść przechodzi w miłość a więc ten kto żyje za przewodem rozumu będzie dążyć do odzajemnienia się za nienawiść i tak dalej to znaczy miłością i to jest szlachetnością i przypis końcowy kto chce myścić nienawiścią wzajemną za krzywdy ten zaiste, nędzne życie prowadzi. Kto zaś przeciwnie stara się zwalczyć nienawiść miłością, ten walczy do prawdy radośnie i bezpiecznie. Ten z równą łatwością opiera się wielu ludziom, jak i jednemu człowiekowi, i najmniej potrzebuje pomocy szczęścia. Ci zaś, których zwyciężył, poddają mu się z radością, nie z braku sił, lecz wskutek ich przybytku. Wszystko tak jasno wynika z samych określeń miłości i rozumu, że nie trzeba dowodzić tego drobiazgowo. Koniec tych cytatów. Przyjmuje się, że naród żydowski jest narodem mądrym przyjmuje się że kościół katolicki mający tysiącletnie znaczy dyplomację i struktury i znaczy ja mówię spolegliwość od świętego Piotra jest kościołem mądrym przyjmuje się że kościoły protestańskie, które starały się przywrócić chrześcijanizm, mających tak wybitnych teologów, jest kościołem mądrym. Więc wiecie co? Wszyscy potępiający i odwracający się od tego filozofa, tego myśliciela, który mógł przez całe 400 lat, Przyczynić się do postępu myśli, do przywrócenia godności człowieka. I nie, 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 nie będę już kończył dalej. Wiecie co? Dopiero w 1927 została zdjęta Anatema przez rabina Jerozolimy. A sami wiecie, kiedy, skończył swoją, kiedy skończyła swoją ważność, a, bo ja dokładnie nie wiem, kiedy indeks ksiąg zakazanych. Uwagę, wśród tych, których ksiąg była Biblia, też jako księga zakazana. Oczywiście nie Biblia łacińska ale ta która jest w językach narodowych palono na stosie prawda i tych którzy tą biblię czytali w językach narodowych a ileż co dziś mamy pięknych tłumaczeń z hebrajskiego z greckiego na język polski szczycimy się znaczy tym wartością i my mamy dzisiaj możliwość korzystać z tego. Wiecie co? Dzisiejszy ten króciutki epizod zakończymy pewnym tekstem, który przeczyta nam nasz sympatyczny gość. I prosimy: Gdzie jest mądry? Gdzie uczony? Gdzie badacz tego wieku? Czy Bóg nie uczynił głupstwem mądrości tego świata? Bo skoro świat przez swoją mądrość nie poznał Boga w jego bożej mądrości, spodobało się Bogu zbawić wierzących przez głupotę głoszenia. Podczas gdy Żydzi domagają się znaków, Grecy szukają mądrości, my głosimy Chrystusa ukrzyżowanego. Dla Żydów wprawdzie skandal, dla pogan głupstwo, natomiast dla powołanych i Żydów i Greków Chrystusa, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą, gdyż to, co głupie u Boga, jest mądrzejsze niż ludzie i to, co słabe u Boga, jest mocniejsze niż ludzie. Pyrsk.